Wznawiam posiedzenie. Był zgłoszone, była zgłoszona w tej chwili kandydatura przez pana posła.
Panie Przewodniczący, pan mi obiecał, że pan mi da głos. Ja cały czas czekam cierpliwie. Proszę o głos w sprawie formalnej.
Dobrze, bardzo proszę. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący,
Ale przypominam, że jesteśmy w trybie wyboru posła sprawozdawcy.
tak, ja mam dwa wnioski formalne. Pierwszy wniosek, panie Przewodniczący, sześćdziesiąt jeden kart jest wsadzonych. W pierwszym głosowaniu głosowało tylko dwudziestu siedmiu posłów, to nawet nie jest połowa obecnych. Składam wniosek formalny o reasumpcję głosowania. Wprowadził pan taki chaos, taki chaos, że posłowie nie wiedzieli, czy głosują wnioski formalne, których pan nie dopuścił, czy głosują sprawozdanie. Dlatego składam wniosek o reasumpcję. A drugi wniosek formalny, panie przewodniczący, z powodu pana skandalicznego zachowania składam wniosek o zmianę prowadzącego. Mamy współgospodarza, panią przewodniczącą Prządkę z Komisji Sprawiedliwości i zgłaszam wniosek formalny, który musi pan przegłosować, o zmianę prowadzącego. Skandalicznie pan się dzisiaj zachowuje. Proszę troszeczkę kultury się nauczyć. Bardzo źle pan kończy, panie przewodniczący. Bardzo źle.
Proszę darować sobie te uwagi. W takim razie, w takim razie będziemy głosować wniosek. Ja proponuję przegłosować wniosek o zmianę przewodniczącego. Bardzo proszę. Proszę bardzo, w takim razie postawiono wniosek o zmianę przewodniczącego. Ja nie widzę, ja osobiście nie widzę powodu głosowania wniosku o reasumpcję, ponieważ wszystko było jasno i dobitnie powiedziane, co głosujemy, a że państwo gadają, to już jest inna sprawa. Ale proszę bardzo, możemy przegłosować. Jesteśmy, jesteś, będziemy głosować wniosek o zmianę przewodniczącego.
O zmianę prowadzącego.
O zmianę prowadzącego. Wniosek przeciwny, pan poseł Kabaciński, bardzo proszę.
Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoka Komisja, ja składam wniosek przeciwny, żebyśmy przystąpili do dalszych prac bez głosowania tych wniosków formalnych. Niech Platforma poczuje się trochę tak jak my w opozycji przez cztery lata, jak byliśmy dociskani pod każdymi pracami komisji.
W takim razie y, mamy y, dwa wnioski przeciwstawne. Będziemy głosować y, wniosek pana posła, w takim razie łącznie wniosek posła Sajaka, mając wniosek przeciwny.
Poseł Maciaszek, panie przewodniczący.
Znaczy, bardzo proszę Biuro Legislacyjne w takim razie, jak, ma, jak mam przeprowadzić to głosowanie.
Panie Przewodniczący, został zgłoszony wniosek formalny przez pana posła Maciaszka. Jest sprzeciw co do tego głosu, ale to nie oznacza, że powinny być dwa głosowania, tylko powinien być głosowany wniosek formalny pana posła Maciaszka o zmianę przewodniczącego. Jeśli wniosek nie uzyska większości, pan przewodniczący dalej prowadzi obrady, czyli dochodzimy do takiego skutku, jaki pan poseł przed chwilą e, sugeruje. Tak?
Dziękuję bardzo. W takim razie kto, kto jest za, kto jest za tym wnioskiem?
Panie Przewodniczący, przepraszam bardzo, ale Biuro Legislacyjne nie, nie uwzględniło sytuacji, która miała miejsce. Pan ogłosił już głosowanie. Jeżeli głosowanie zostało ogłoszone, to wnioski formalne mogą być rozstrzygane dopiero po zakończeniu głosowania.
Ja zgłosiłem wniosek formalny tuż po przerwie. Nie było rozpoczęte głosowanie. Pan przewodniczący udzielił mi głosu.
Ależ oczywiście, że było, bo głosowaliśmy, proszę Państwa.
Dobrze, bardzo proszę, proszę, proszę Państwa o spokój.
No nie, nie dajmy sobie tutaj...
Oddaję głos do Biura Legislacyjnego. Panie mecenasie, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysokie Komisje, ten głos pana posła Jaworskiego naszym zdaniem nie jest zasadny z tej przyczyny, iż artykuł sto sześćdziesiąt trzy a ustęp dwa regulaminu Sejmu mówi, iż w przypadku zgłoszenia na posiedzeniu komisji wniosku w sprawie proceduralnej wniosek taki głosowany jest niezwłocznie. Procedura głosowania, o której pan poseł Jaworski mówi, była przed ogłoszeniem przerwy przy wyborze posła sprawozdawcy. Dwie kandydatury posłów na posła sprawozdawcę nie uzyskały większości, więc w tej chwili ten wniosek, ten, tak i została zgłoszona, została zgłoszona trzecia, natomiast nie została, nie zostało rozpoczęte, nie została rozpoczęta procedura głosowania nad, nad trzecią kandydaturą.
Panie mecenasie, proszę kontynuować i bardzo proszę Państwa o spokój.
Dziękuję, panie przewodniczący. Także zdaniem Biura Legislacyjnego ten wniosek proceduralny, zwyczajowo zwany formalnym, na posiedzeniu komisji zgłoszony przez pana posła Maciaszka powinien być w tej chwili głosowany.
W takim razie przechodzimy do głosowania tego wniosku. Wniosku o zmianę przewodniczącego. Jest, jest proponowany komisji.
O, o zmianę prowadzącego obrady.
Bardzo, bardzo proszę, kto z Państwa jest za tym wnioskiem, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Zagłosowało trzydzieści sześć osób, przeciw dwadzieścia cztery, dwie osoby wstrzymały się od głosu. Oddaję głos pani przewodniczącej Prządce. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, jeśli mogę zabrać głos w kwestii formalnej.
Prze przepraszam.
Dziękuję bardzo. Rozpoczynamy dalsze procedowanie. Jeszcze został zgłoszony jeden wniosek formalny przez pana posła Maciaszka. Proponuję teraz, żebyśmy poddali ten wniosek formalny pod głosowanie. Wniosek dotyczący reasumpcji głosowania.
Z jakiego powodu? A z jakiego powodu?
To jest wniosek formalny. Każdy z państwa w głosowaniu się wypowie, czy ten wniosek, jeśli jeszcze mogę poprosić Biuro Legislacyjne, zanim przejdziemy do głosowania, czy ten wniosek formalny jest tutaj złożony w sposób właściwy. Bardzo proszę pani mecenas o reasumpcję.
Pani Przewodnicząca, w naszej ocenie wniosek jest zgłoszony prawidłowo. Powołujemy tutaj artykuł sto osiemdziesiąty dziewiąty Regulaminu Sejmu. Ustęp pierwszy. W razie gdy wynik głosowania budzi uzasadnione wątpliwości, Sejm może dokonać reasumpcji głosowania. Wniosek może być zgłoszony wyłącznie na posiedzeniu, na którym odbyło się głosowanie. Ten wniosek jest odpowiednio stosowany na posiedzeniach komisji.
Bardzo, bardzo dziękuję. Pan poseł Maciaszek chce jeszcze do...
Pani Przewodnicząca, bo są wątpliwości tutaj z tyłu, ja chciałem jeszcze raz uzasadnić ten wniosek. Z informacji sekretariatu komisji, którą uzyskałem w przerwie, sześćdziesiąt jeden kart jest aktywnych. Możemy przeliczyć, ile osób jest na sali. Natomiast w tym pierwszym głosowaniu brało udział tylko dwudziestu siedmiu posłów. To oznacza, że był taki chaos na początku właśnie ze względu na sposób prowadzenia tej komisji przez poprzedniego pana prowadzącego, że posłowie nie wiedzieli, nad czym głosują. Były równocześnie zgłoszone dwa, ja przynajmniej pamiętam dwa wnioski formalne. Nie poddano, tak naprawdę nie wiedzieliśmy, nad czym głosujemy.
Dziękuję bardzo. Jest głos przeciwny. Proszę, pan poseł Andrzej Dera.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, w tym czasie było zgłoszonych, włożonych było czterdzieści siedem kart do głosowania. W głosowaniu wzięło udział dwudziestu siedmiu posłów, czyli połowa z tych, którzy byli, wzięło udział w głosowaniu. Członkowie Platformy nie głosowali. Nie chcieli ich wybór i nie ma podstaw do ponownej reasumpcji. W tej chwili jest sześćdziesięciu trzech, ponieważ wiele osób przyszło później. Komisja zaczęła się o godzinie ósmej i było od wczoraj wiadomo, że będzie głosowany wniosek, że będzie głosowany stanowisko komisji. Pan przewodniczący zarządził głosowanie, spytał się, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Wszystkie te sprawy proceduralne zostały zachowane. To, że Platforma Obywatelska nie chce głosować, blokuje od wczoraj, bo to widać gołym okiem, że ten wniosek jest blokowany, to jest już kwestia sumienia Platformy Obywatelskiej. Proszę tego nie zrzucać na innych członków, bo wszyscy, którzy byli, głosowali. Tylko Platforma Obywatelska się postanowiła nie głosować. Dlatego wniosek o reasumpcję jest bezzasadny. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Są, jest wniosek formalny i jest głos przeciwny. Przystępujemy do głosowania.
Można jeszcze?
Kto z, kto z pań i panów posłów jest za wnioskiem formalnym zgłoszonym przez pana posła Maciaszka o przeprowadzenie reasumpcji? Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Za chwilę podamy państwu wynik. trzydzieści dziewięć głosów za, dwadzieścia cztery głosy przeciw. Głosowało sześćdziesięciu trzech posłów. Nie było osób wstrzymujących się. W związku z tym chwileczkę zarządzam w tej chwili ponowne głosowanie nad sprawą. Zarządzam głosowanie ponowne wniosku o stanowisko komisji w sprawie ponownego uchwalenia ustawy. Kto z pań i panów posłów jest za ponownym uchwaleniem ustawy o uzgodnieniu płci? Kto jest za?
Pani Przewodnicząca, tylko żebyśmy wiedzieli, bo to jest weto prezydenta. Ja poproszę biuro, biuro legislacyjne o przedstawienie prawidłowo, żebyśmy nie głosowali złej formuły.
Proszę pań, ja bardzo państwa przepraszam, ale na tej sali musi być porządek. Wyjaśniłam sprawę, powtarzam jeszcze raz, ale jesteśmy w, jesteśmy w trakcie głosowania.
Proszę słuchać tylko.
Pani Przewodnicząca, ja prosiłam o wniosek formalny przed głosowaniem.
Proszę o zachowanie. Proszę, pani poseł, nie udzielam pani teraz głosu, bo teraz jest głosowanie.
Pani nie udzieliła mi głosu. Ale ja prosiłam przed głosowaniem.
Nie,
I prosiłam.
proszę nie przeszkadzać, pani przewodnicząca. Proszę państwa, jeszcze raz powtarzam pytanie, żeby nie było wątpliwości. I poproszę Biuro Legislacyjne, żeby po mojej rekomendacji, po przekazaniu formuły głosowania wypowiedziało się, czy dodać należy jeszcze jakieś dodatkowe informacje. Bo pytanie brzmi, kto jest za ponownym uchwaleniem ustawy o uzgodnieniu płci? Czyli to jest tak, gdybyśmy przekładali to na język weta, to znaczy, że, jesteś, że, ta, że pytanie dotyczy tego, kto jest za odrzuceniem weta. Czy teraz jest wszystko jasne?
Proszę Państwa,
Przewodnicząca, ja miałam przed głosowaniem wniosek formalny. Pani mi nie dopuściła do...
czy, bi- czy Biuro Legislacyjne chciałoby dodać jeszcze jakieś wyjaśnienie?
Nie, Pani Przewodnicząca, my potwierdzamy, że formuła głosowania, jaką Pani Przewodnicząca wygłosiła, jest poprawna.
Nie przeszkadzajcie.
Zgodnie z artykułem sześćdziesiąt cztery ustęp trzy regulaminu należy głosować wniosek o ponowne uchwalenie ustawy w brzmieniu dotychczasowym, co jest, tak jak Pani Przewodnicząca stwierdziła, jednoznaczne z odrzuceniem weta prezydenta.
Bardzo dziękuję. Ponawiam wobec tego pytanie, żeby już nie było żadnych wątpliwości.
Ale pani przewodnicząca, ja prosiłam o wniosek formalny.
Kto z pań i panów posłów jest za ponownym uchwaleniem ustawy przerwy z dnia dziesiątego?
Pani przewodnicząca, prosimy o trzy minuty przerwy. Bardzo proszę, wniosek formalny. Trzy minuty przerwy.
Procedura głosowania i nie ma wniosku.
Kto?
Ale ja prosiłam przed głosowaniem, pani przewodnicząca.
Pani poseł, proszę nie przeszkadzać. Pani poseł, proszę nie utrudniać, proszę nie utrudniać prowadzenia y, obrad.
Naprawdę, pani odbiera moje prawa.
Kto z pań i panów posłów jest za ponownym uchwaleniem ustawy z dnia dziesiątego września dwa tysiące piętnastego roku o uzgodnieniu płci w brzmieniu dotychczasowym?
Pani przewodnicząca, ja jeszcze raz się upominam o swój wniosek formalny przed
Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Zaczekamy na wynik. Za głosowało czterdziestu posłów, przeciwnych było dwudziestu dwóch, jedna osoba wstrzymała się od głosu. Głosowało sześćdziesiąt trzy osoby. Stwierdzam, że komisje przyjęły sprawozdanie, w którym wnoszą o ponowne uchwalenie ustawy o uzgodnieniu płci w brzmieniu dotychczasowym. Pozostaje nam, proszę Państwa, wybór posła sprawozdawcy. Proszę o zgłaszanie kandydatury. Proszę, pani poseł Grodzka.
Chciałem zgłosić kandydaturę pana Piotra Chmielewskiego.
Dziękuję bardzo. Czy jest przeciw, tak? Głosujemy kandydaturę. Czy pan poseł Chmielewski Piotr wyraża zgodę? Dziękuję. Przystępujemy do głosowania kandydatury pana posła Piotra Chmielewskiego. Kto jest za wyborem pana posła Piotra Chmielewskiego na posła sprawozdawcę? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Za dwadzieścia siedem osób, przeciw trzydziestu posłów, wstrzymało się czterech. Głosowało sześćdziesiąt jeden osób. Stwierdzam, że kandydatura pana posła nie uzyskała zgody. Proszę o kolejne zgłoszenia. Pani poseł Anna Zalewska.
Pani Przewodnicząca, ja mam prośbę do Biura Legislacyjnego, ponieważ Platforma Obywatelska od wczoraj zachowuje się absolutnie obstrukcyjnie. Widać, że nie chce swojego kandydata na sprawozdawcę z prac komisji. W związku z tym możemy tak głosować jeszcze przez kilkanaście minut każdego członka komisji, który nie jest z Platformy Obywatelskiej i on na pewno nie uzyska większości. Ja mam prośbę, żeby pani przewodnicząca zwróciła się do Biura Legislacyjnego, co w takiej sytuacji zrobić. Czy państwo jako prezydium nie mogą ze swojego własnego grona wybrać posła sprawozdawcę?
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejną kandydaturę, przy czym chciałabym Państwu zakomunikować, że zbliża się godzina rozpoczęcia posiedzenia i głosowań na posiedzeniu Sejmu. Proponuję kolejną próbę wyboru posła sprawozdawcy. Jeżeli komisja nie dokona tego wyboru, zarządzę przerwę w obradach komisji. Proszę o kolejne kandydatury. Pan poseł Piotr Chmielowski. Proszę, panie pośle.
Do mikrofonu proszę.
Ze względu na to, że zmienił się wynik tego pierwszego głosowania, chciałem ponownie zgłosić kandydaturę posłanki Anny Grodzkiej.
Dziękuję bardzo. Czy pani poseł Grodzka wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Przystępujemy.
Jest sprzeciw.
Jest sprzeciw?
Głosujemy.
Jest sprzeciw. Przystępujemy do głosowania kandydatury pani poseł Anny Grodzkiej. Kto jest za powierzeniem pani Annie Grodzkiej roli sprawozdawcy komisji? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Za dwudziestu ośmiu posłów, przeciw dwudziestu dziewięciu, wstrzymały się cztery osoby.
Wobec braku
Głosowało, głosowało sześćdziesiąt jeden osób.
To jest piąte głosowanie, także przerwa.
Proszę Państwa, mamy jeszcze jedną kandydaturę.
Jest za piętnaście, jest za piętnaście.
Proszę, pani poseł Anna Zalewska.
Bardzo dziękuję, pani przewodnicząca.
Ona była zgłaszana.
Chciałabym zgłosić pana wiceprzewodniczącego Orzechowskiego na sprawozdawcę komisji.
Panie Przewodniczący, nie wyrażam zgody.
Czy pan nie wyraża, pan przewodniczący?
Nie.
Wobec tego ogłaszam, proszę państwa, przerwę do e, e, najprawdopodobniej po zakończeniu głosowań zawiadomimy państwa o posiedzeniu komisji. Dziękuję bardzo.